Witajcie, ja jestem Manna z Nieba i w tym odcinku, filmiku chciałbym wam zapowiedzieć serię, która będzie się ukazywała raz w tygodniu na moim kanale. Będzie to seria Q&A, czyli wy zadajecie mi pytania. I teraz na pierwszy odcinek, bo to jest jakby taki zerowy, taki jakby zapowiedź, taki wstęp, to pod tym filmikiem piszecie pytania, przed pytaniem dajecie w nawiasie literkę P, znaczy od pytania. I maksymalnie możecie zadać 7 pytań. I gdy się uzbiera no, już trochę sensownych pytań, to wybiorę z 15 albo 20, na które odpowiem w następnym filmiku. No i tak to będzie. I jakoś wrzucę go w środku tygodnia, myślę, no chyba żeby jeszcze nie było tyle pytań. Aczkolwiek myślę, że będziecie mieli jakieś pytania do mnie i że ta seria, no, będzie mogła być kontynuowana. Bo wiecie, zawsze są tam jakieś pytania. Przynajmniej ja tak mam, że jak tam kogoś oglądam, to zawsze tam bym coś chciał o nim wiedzieć. Także piszcie pytania, ja wybiorę z 15 albo z 20 najciekawszych. No i to na tyle. A więc pytajcie i trzymajcie się. Elo.